Siemaneczko, z tej strony Matis_Gamer, a to jest kolejny odcinek z serii SkyBlock na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie, zresztą skończymy budować, bo już zacząłem ją budować, yy, pokoje do handlu z wieśniakami. Ale najpierw wszystko po kolei. Trzeba im tam zbudować dach półpłytek, więc pójdę to zrobić i przy okazji wam opowiem kilka ważnych kwestii. kwestii. Pierwsza jest taka, że chciałbym was przeprosić za to, że nie było odcinka w piątek. To jest odcinek taki nadrabiający jakby, bo za dwa dni w piątek będzie odcinek. Tak myślałem, czy ten odcinek nagrać, czy nie, ale gadam, a może nagram. Żeby miał, jak ma być ten jeden odcinek tygodniowo, no to żeby, jak nie było w zeszłym tygodniu, to żeby w tym tygodniu chociaż był. Też jak, jak pomyślałem, tak też zrobiłem. A nie nagrałem go z powodu takiego, że nie było mnie w domu i nie miałem możliwości po prostu go nagrać. Yy, kolejna sprawa jest taka, że nagrywam ten odcinek już trzeci raz, ponieważ za każdym razem w strasznych lagach się nagrywam, nie wiem czemu. Ja nie miałem lagów, ale na odcinku były. Prawdopodobnie już wiem czemu. I prawdopodobnie dzisiaj może być minimalnie gorsza jakość odcinka, ale z powodu takiego, że już mi się po prostu nie chce trzeci raz, czy tam zresztą już czwarty, nagrywać tego samego. I pomyślałem, że obniżę minimalnie jakość i to wpłynie na to, że już na pewno nie będzie lagów, ale prawdopodobnie lagi były przez ustawienia Minecrafta. Więc no, muszę sobie coś zjeść. Okej. Jak już mamy tutaj tam ym, mob grinder, no to już mobki pozabijam przy okazji. W ogóle jak leci exp, to nie widać mobów. Nie wiem, czy to jest tylko tak na mnie na tekstur packu, czy ogólnie tak nie widać, nie mam pojęcia. Tak jest, ja na to nie wpłynę. Pytanie, czy mi te siedem wystarczy? Nie mam pojęcia. Wystarczy to wystarczy, nie to nie. Okej. Gdzie skończyłem tutaj? Więc chyba mi nawet by dwa wystarczyły, jeśli się nie mylę. Nie. Tutaj jeszcze. Tutaj jest, jest. No już jest wszędzie, okej. Więc idziemy już przekładać te Po pierwsze muszę zniszczyć to. Ten, ten, nie wiem jak tu stoi. Po drugie chcę wziąć to. Resztę na razie nie będę brał, bo nie mam wieśniaków. A dwu, dwa tu muszę zostawić, żeby je rozmnażać. Stawiamy tak. Stawiamy tak. I zaraz tu powinni przyjść. Nie owca. Owca ty nie. Wieśniaki mają tam przyjść. O, już właśnie jeden idzie. Więc drugi też już idzie. No. No i super. Zamykam furtkę. A, jedna owca wyszła, ale to tam. Nie chcesz tam być, to tam wypadł. Chodź. Chodźcie. Jak nie? Jak nie, jak tak. Wchodźcie tam, bo chcę was zamknąć. Pierwszy ciebie zamknę. Nie ruszaj się. Ok. Muszę tam pochodnie postawić. Ok. Tym jest minimalnie gorzej, bo on chodzi wszędzie, ale dobra. No gdzie ty idziesz? Tu? No to siedź tu. O, idealnie ma dwie części zbroi. Może niekoniecznie takie chciałem, no ale dobra. Od razu może sobie... Tutaj mamy małego. Co jeszcze? Zrobię sobie może od razu drugi ten, ten. Piec hutniczy. Żeby mieć już pełną zbrojkę. Znaczy i tak na razie wieśniaków nie mam, ale ogarnie się. Go się robi, jeśli się nie mylę, ze zwykłego pieca. Piec. Pięć sztabek żelaza. Dużo, ale no nic nie zrobię. O, i nie pamiętam, co było na dole. Półpłytki chyba kamienne, których nie mam. Więc muszę przepalić trzy bruku. Mamy trzy, mamy trzy. Trzy i nie wiem, powiedzmy deską. Drzwiami mogę, bo ich zrobiłem przypadkowo za dużo. I trzeba poczekać. Na razie nie widzę tu żadnych komunikatów dotyczących problemów, więc nie powinno być źle.
Czemu Minecrafta przestaje, przestało słychać być? Nie wiem, Minecraft się nagle zepsuł. O, działa. Co mi się z dźwiękiem stało? Muzyki nie chcę. Bloki. Okej. Bloki sobie podgłośnię. Okej, teraz działa. I teraz z tego chyba robię pół płytki. Nie tak. To nie mam zielonego pojęcia. Jakoś tak się robiło, ale nie pamiętam, jak dokładnie. Mam tą recepturę. Aha, dobra, mam recepturę odblokowaną, ale jej nie mogę zrobić, bo nie mam wszystkiego. No tak. Ja miałem piec hutniczy w ręce, ale nie mogę go zrobić. Ciekawe dość. Dobra, nie mogę go zrobić, to w takim razie sobie idę kupić ee, zbrojkę, tą, którą mam i właśnie mam dwadzieścia dwa bloki szmaragdów i dziesięć. Ja, jakby się ktoś pytał skąd, to mam niezabitych, tutaj wydobytych osiemset siedemdziesiąt osiem świerkowego pnia. Tu macie od razu, ile bruku wydobyłem na Mob Grinder. Trzy razy więcej ponad. Razy zepsute dziesięć kamiennych siekierek. Tu w ogóle mam dwadzieścia trzy yy, kamienne kilofy. To jest minimalnie ponad dwa razy więcej. Nie wiem, jak to działa. I wytworzonych mam sześć tysięcy trzysta dziesięć patyków. O, trzy tysiące dwadzieścia świerkowych desek, ale to nie jest ważne. A interakcji z transakcji z osadnikami mam dwieście czternaście, więc no. Dość sporo. Może odłożę to żelazo, bo jednak żelazo to jest chyba najcenniejsza rzecz na tym serwerze, wydaje mi się. Póki co, bo diaksów chyba tu nie zdobędę. No ziemia też tu jest dość ważna. Bo żelazo to jednak mogę zdobyć, a ziemię już nie zdobędę. Bo z tego co kojarzę, to na jakichś innych skyblockach można zdobyć ziemię poprzez... Nie łuk. Gdzieś jakiś żwir wypada z czegoś, na przykład, nie wiem. No z byle czego wypada żwir. No mam na razie y, dwa punkty zbroi, ale to tam mniejsza o to. Pytanie, czy jeszcze coś miałem zrobić? Chyba nie. Tu już jeden wieśniak śpi, w ogóle nie wiem, czemu ten wieśniak śpi tam, a nie tutaj. Ale mniejsza o to. I właśnie, ta zbrojka mi jest potrzebna po to, żeby wam pokażę Nether, bo chyba do niego nie wchodziłem w poprzednim odcinku. Nie wiem, bo nagrywałem ten odcinek chyba z trzy tygodnie temu. Się od razu mopki zabija.
Ogólnie to możecie powiedzieć, czemu jak exp do mnie leci, to moby mi znikają. Czy to jest wina tego trupaka, czy czegoś innego? Nie mam zielonego pojęcia. No. Klatę dropłem sobie założę. I właśnie, kury. Chyba się tu nie da mieć kur, bo znowu sprowadziłem, bo poprzednia mi znikła. Potem znowu sprowadziłem jedną do domku. Znowu mi znika, znikła. Myślałem, że po prostu zginęła albo spadła. I teraz ją już tu zamkłem i dalej nie... I dalej znika, jak idę tam, więc się tu nie da niestety. Pokażę wam nether i będziemy powoli kończyć ten odcinek. Tu mam, co tu mam takiego ważnego? Netherową brodawkę, i sadzonki różne, trzcinę i grzyby. To jest pełno pigmenów i blazów. Ile one mi teraz walną, te blazy? Yy, trzy i pół serduszka, wcześniej były za sześć, więc nie jest źle. I tylko jedne, jedną to mi się zmieściło, więc spoko. No, ten złoty napierśnik to tam się skończy prędzej czy później, więc on jest taki średni. Więc tak wygląda nether. Tam są... Oj, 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 oj. Tam są pigmeny i... I co? I brodawki. Tu postawiłem blok, żeby te pigmeny nie mogły mi wchodzić do świata. A tutaj to postawiłem te mosty, bo mi się nether zepsuł. Jeżeli ktoś pamięta, to napiszcie w komentarzach. Będę wiedział, że już dość długo mnie oglądacie. A to chyba by było na tyle. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie go. Do następnego odcinka, który będzie już za dwa dni w piątek. Oczywiście z Brawl Stars. Cześć!